Patrycja Grochowska, dzień dobry. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek programu Rolniczy Raport, a w tym odcinku fakty i mity na temat wieprzowiny. Do tego innowacyjny projekt realizowany przez Uniwersytet Warmińsko-Mazurski dzięki funduszom europejskim dla rybactwa. Ponadto kolejne atrakcyjne działki w zasobach Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, a na koniec grupy operacyjne E P I. W całym kraju, podobnie jak w Unii Europejskiej, spada spożycie wieprzowiny. Statystyczny Polak zjada jej około czterdzieści kilogramów rocznie. Z czego wynika ten spadek? Między innymi z wielu mitów, które krążą na temat tego mięsa.
Kiedyś podstawa polskiej diety, dziś wybierana coraz rzadziej. Konsumpcja wieprzowiny w Europie spada. Mimo tego, że to nadal najchętniej wybierane mięso, jemy go mniej niż dziesięć lat temu.
Zyskują bardzo mocno wołowina, która jest coraz szerzej dostępna, zyskuje też drób, dieta jest coraz bardziej zróżnicowana, ale no, kto nie lubi schabowego czy mielonego? Myślę, że to jest, podsta- powinno być podstawą naszej diety.
Wysoka jakość, dostępność, łatwo przyswajalne witaminy z grupy B i smak to główne atuty wieprzowiny. Mitem, nadal dość często powielanym, a wpływającym na konsumpcję jest to, że jest tłusta.
Dziś to jest zupełnie inne miejsce i to wynika z wieloletniej pracy i selekcji zmierzającej w kierunku spełniania właśnie tych oczekiwań konsumentów.
Dzisiaj mięsność zwierząt to jest w granicach sześćdziesięciu procent, gdzie kiedyś była ta mięsność w granicach pięćdziesięciu, pięćdziesięciu trzech, to było dobrze.
Na poprawę jakości mięsa wieprzowego wpływ mają warunki, w jakich hodowane są zwierzęta.
Genetyka bardzo mocno i żywienie poszło do przodu i naprawdę tą, ta jakość wieprzowiny jest naprawdę bardzo dobra. Również to, czym karmimy te zwierzęta, jest pod ścisłą kontrolą.
Powinniśmy się rozwijać pod względem i, i dobrostanu, i wielkości produkcji w Polsce. Mamy ku temu predyspozycję.
Spada nie tylko spożycie wieprzowiny. W regionie maleje także liczba gospodarstw zajmujących się hodowlą trzody chlewnej.
W całej Polsce brakuje specjalistów z zakresu ichtiologii i rybactwa, dlatego Uniwersytet Warmińsko-Mazurski wspólnie z dwoma innymi podmiotami realizuje wyjątkowy, innowacyjny projekt, który ma zachęcić młodych ludzi do studiowania właśnie na kierunkach związanych z rybactwem, bo w wielu miejscach praca czeka na nich nawet od zaraz.
W całym kraju brakuje ichtiologów i specjalistów z zakresu rybactwa.
W rozmaitych gospodarstwach rybackich, w przedsiębiorstwach akwakultury, w okręgach Polskiego Związku Rybackiego, również w różnego rodzaju urzędach, jednostkach samorządowych, w parkach narodowych.
Aby zachęcić do kształcenia na kierunkach rybackich, swoje siły w nowatorskim projekcie EduFish połączyły trzy podmioty.
Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny w Szczecinie, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie i Zespół Szkół w Sierakowie.
A z pomocą przyszły fundusze europejskie dla rybactwa. Całkowita wartość projektu to prawie dwadzieścia cztery miliony złotych. Środki przeznaczane są między innymi na stypendia, wyposażenie laboratoriów i miejsc do pracy w terenie.
Ale też pozyskania mm, tych pracowników naukowo-badawczych, którzy prowadzą seminaria, wykłady. Mm, to też y, jest ważne y, i to też zwiększa prestiż y, całego programu.
Uczestnicy projektu uczą się, jak przygotować rybom odpowiednie warunki do życia. Prowadzą także badania pozwalające określić stan jakości wód.
Musimy się znać zarówno na rybach, jak i na wodzie. Dlatego prowadzimy różnego rodzaju badania związane z odżywianiem ryb, z genetyką ryb, ze wzrostem ryb.
Kształcenie przyszłej kadry to tylko część z możliwych do dofinansowania działań z zakresu rybactwa. Przedsiębiorcy prowadzący gospodarstwa rybackie mogą aplikować o wsparcie na inwestycje w akwakulturę.
Mamy dwa nabory podzielone na grupy operacji. To jest grupa operacji inwestycje w akwakulturze mająca na celu zwiększenie zdolności produkcyjnej oraz grupa operacji inwestycje w akwakulturze obejmująca inwestycje w zrównoważoną akwakulturę, nie mające na celu zwiększenia zdolności, ale mogące do tej zdolności, do zwiększenia tej zdolności prowadzić.
siedemnastego listopada Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa planuje uruchomić nabór, który obejmuje obszary Natura dwa tysiące.
Są one dedykowane dla osób, które mają stawy położone na tym obszarze. Minimalna powierzchnia tych stawów to jest minimum jeden hektar. Warunek, aby uzyskać to dofinansowanie, to jest posiadanie numeru weterynaryjnego, który jest niezbędny do tego, aby ta dotacja była przyznana, jak również zaświadczenie o statystyce R R W dwadzieścia dwa oraz dokumenty związane z prowadzeniem księg, ksiąg stawowych i dokumenty związane z obszarami Natura dwa tysiące.
W skali kraju na nabór w tym obszarze przeznaczono ponad czternaście milionów złotych.
Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza zajęła stanowisko dotyczące zakazu hodowli zwierząt na futra. Walne zgromadzenie protestuje przeciwko zakazowi hodowli zwierząt futerkowych, który w czasie najgłębszego kryzysu uderza w fundamenty ekonomiczne polskiej wsi.
U nas się odcina gałąź gospodarczą, której chce się dopłacić kilkaset milionów złotych. Gdy rolnictwo boryka się z, z problemami finansowymi, rolnicy, rolnicy zaciągają kredyt na kredyt. Chce się dopłacić kilkaset milionów złotych. Dla mnie nie ma uzasadnienia ani ekonomicznego, ani etycznego, bo te zwierzęta i tak będą musiały zostać zlikwidowane, czyli zabite.
Decyzja, którą podjął Sejm w opinii Izby, niszczy cały sektor produkcji i powiązane z nim branże, pozbawiając pracy i dochodu.
Odcinając jedną gałąź gospodarki, podcinamy pozostałe. Jesteśmy obiegiem zamkniętym, systemem naczyń połączonych, więc yy, odcięcie norek to nie jest tylko taki dobroludzizm, o którym już wspomniałem, że będziemy czyści, że nie mamy tej hodowli.
Nowela zakazująca hodowli zwierząt na futra zdaniem członków Izby otwiera drzwi dla importu futer z państw, gdzie dobrostan zwierząt praktycznie nie istnieje.
Mówimy o lisach, o, o fretkach, tak, czy o norkach, ale odsuwamy, chcę, taki wychodzi dobroludzizm, że to tak nazwę, że my tego nie widzimy, więc jesteśmy, czujemy się dobrze, ale ten przemysł wyjedzie za granicę wschodnią, gdzie tych norm nie ma, nikt nie będzie tego sprawdzał. A czy, to, czy na tym polega ekologizm, czy dbałość o zwierzęta, że jeżeli my tego nie widzimy, to już jest dobrze? Myślmy szerzej.
Nowe prawo zakłada zakaz tworzenia nowych ferm i zamknięcie tych działających obecnie najpóźniej do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku. Jeśli przedsiębiorcy zrobią to do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku, będą mogli uzyskać odszkodowanie.
Kolejne nieruchomości z zasobu Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa czekają na nowych właścicieli. Tym razem przedstawimy Państwu działki, które znajdują się w sąsiedztwie szlaku Wielkich Jezior Mazurskich.
czternastego listopada odbędzie się przetarg nieograniczony na sprzedaż czterech działek, które znajdują się w zasobach Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Nieruchomości są położone w Mikołajkach w sąsiedztwie szlaku Wielkich Jezior Mazurskich.
Są to działki bardzo atrakcyjne, gdzie wydane są warunki zabudowy. Ich powierzchnia waha się od tysiąca stu jedenastu metrów kwadratowych do tysiąca siedmiuset siedmiu metrów kwadratowych. Ceny tych działek wahają się od stu dziewięćdziesięciu czterech tysięcy stu dwudziestu złotych do dwustu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dwustu złotych.
Aby stanąć do przetargu, należy wpłacić wadium, najpóźniej na dzień przed przetargiem. Niebywałym atutem nieruchomości jest ich położenie.
Miasto Mikołajki, e, Się swoimi prawami rządzi, są bardzo drogie te działki, nie, niedostępne właściwie. W związku z tym, że są uzbrojone, tutaj mamy bezpośredni dostęp do kanalizacji, wodociągu, sieci energetycznej, jak również gazowej.
Z kolei w odległości sześciu kilometrów od Mikołajek na nowych właścicieli czekają dwie działki w miejscowości Zełwągi.
Mają bezpośredni dostęp do drogi krajowej numer szesnaście, jak i jeziora Inulec. Tam jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, który mówi o zabudowie jednorodzinnej bądź też usługowej.
Cena wywoławcza za mniejszą nieruchomość w obrębie Zełwągi o powierzchni czternastu arów wynosi nieco ponad trzysta trzydzieści trzy tysiące złotych. Natomiast za nieco większą nieruchomość o powierzchni ponad czterdziestu arów cena wywoławcza została ustalona na ponad milion złotych. Stanowią część Europejskiego Partnerstwa Innowacyjnego na rzecz wydajnego i zrównoważonego rolnictwa. Mowa o grupach operacyjnych E P I. To połączenie kilku podmiotów, których wspólnym celem jest opracowanie innowacyjnych projektów. W grupie musi uczestniczyć minimum jeden rolnik.
W ramach danej grupy operacyjnej mamy kilka różnych podmiotów, czyli tak naprawdę z jednej strony mamy świat naukowca, a z drugiej świat praktyki, czyli rolnika. Możemy połączyć pewne rzeczy, które są w teorii i przełożyć na praktykę. I z tego mogą zrodzić się naprawdę fajne pomysły, które zostaną wdrożone w przyszłości w rolnictwie i na obszarach wiejskich.
Podmioty planujące utworzenie grupy operacyjnej mogą skorzystać ze wsparcia przygotowawczego. Nabór w tym roku miałby się rozpocząć pierwszego grudnia i potrwać do szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Mamy budżet do pięćdziesięciu tysięcy złotych, czyli pięćdziesiąt tysięcy do wydania na przygotowanie do złożenia dużej realizacji operacji, pięćdziesiąt tysięcy na spotykanie się, na przejazdy, na opinię o innowacyjności, po to, aby złożyć wniosek duży na realizację operacji,
Z kolei nabór na realizację operacji dla utworzonej grupy operacyjnej planowany jest na czwarty kwartał przyszłego roku. Budżet w tym przypadku to nawet dwa i pół miliona złotych.
na y, wprowadzenie innowacji, choć te innowacje nie muszą być czymś wymyślnym. Można w delikatny sposób coś rozszerzyć, coś y, y, rozbudować i już mamy innowacje w zakresie danego produktu, metod marketingu, metod organizacyjnych.
Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego współtworzył trzy grupy operacyjne. Współpraca oparta na wiedzy i praktyce ma przyczynić się do poprawy efektywności, konkurencyjności oraz zrównoważonego rozwoju gospodarstw i całego sektora rolnego.
To wszystkie wiadomości, jakie przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku programu Rolniczy Raport. Z kolejnymi rolniczymi informacjami wracamy do Państwa we wtorek za dwa tygodnie.